Dzisiaj zbuduję najlepszy samolot w Robloxie, tylko chwilę, tutaj nie ma nawet skrzydeł na razie w tym samolocie.
I on jest białego koloru, a gdzie jest niebieski? Ten samolot jest najgorszy!
Nie, spokojnie, za chwilę on będzie, bo na początku musimy wejść tutaj do środka i uwaga, zrobimy sobie ściany kokpitu i tutaj nawet zrobimy miejsce dla pilotów.
Nie gadaj, to jest przecież takie słabe, chociaż w sumie nie wygląda to aż tak źle.
Tak, tutaj będzie można całym tym samolotem sobie sterować, więc zróbmy sobie tutaj wejście i uwaga, teraz zrobię sobie drzwi, żeby móc być bezpiecznym w tym samolocie i nawet tutaj, zobacz, możemy sobie dostosować kolor tego samolotu i uwaga, kliknę sobie tutaj i mogę ustawić ten kolor tutaj na przykład na niebieski.
Fuj, to jest obrzydliwy samolot!
Ha, ha, ha!
Ja wolałbym, żeby był czerwony!
Oho. No ale nie, to właśnie jest mój samolot i on zaczyna wyglądać epicko, tak? Tego koloru nawet jest ta moja koszulka, bo ona jest z luczek shop kropka p l i ona tak ładnie wygląda w rzeczywistości, więc też sobie wejdźcie i wiesz co, Pipek, ja teraz muszę wejść do środka, żeby trochę ulepszyć ten samolot.
O nie, Luczek, teraz skoro jesteś tutaj, to cię zrzucę z tego samolotu, lecisz!
A, o nie! O nie, czekajcie, ja spadłem z niego, ja muszę tam wrócić, o nie, już nie widzę, ale chwileczkę, ja teraz lecę i gdzie ja upadnę gdzieś, czy co, powiedz mi!
Nie, Luczek, spadaj na sam dół, tak, teraz ja przejmuję ten samolot!
O! O! No nie, chwileczkę, ja teraz mogę zbierać szybciutko tutaj te kółeczka i zobaczcie, dostałem plus dziesięć tysięcy, to bardzo dobrze. I teraz uwaga, znowu jego dostałem, czyli będę mieć tutaj na górze więcej pieniędzy.
I bardzo dobrze, już nie wracaj na ten statek, on już jest mój!
Jaki statek? Ja wrócę tutaj na ten mój samolot, uwaga i pum! I muszę go ulepszyć, ale chwilę, czemu ten samolot ma teraz czerwony kolor? Halo, Pipek, ty coś kombinowałeś tutaj?
No co ty, Luczek, przecież on zawsze był czerwony, nie pamiętasz?
Hm. Nie, fuj, przecież to miało być niebieskie, ty jesteś takim niedobrym kolegą. Wiesz co, Pipek, naprawdę zaczynasz mnie wkurzać, a jak będziesz mieć kiedyś swój sklep i na przykład swoje rzeczy, to będę bardzo wkurzony. Dobra, wiesz co, Pipek, ja w tym momencie muszę ulepszyć ten samolot i czekaj, ja zmienię teraz ten kolor, bo nie podoba mi się.
No co, czy ty kiedykolwiek widziałeś niebieski samolot?
Ha, ha, ha.
Takie nie istnieją!
No jak to? Zobacz, nawet w tym miejscu możemy sobie siedzieć i to jest miejsce V I P. Widzisz, tutaj są najlepsze miejscówki, ale teraz muszę zrobić cały ten samolot.
No fajnie to wszystko wygląda, ale gdzie jest jakieś kino? Tak, z ogromnym telewizorem, to by nam się przydało!
Serio, ty chcesz kino w samolocie? To w sumie może być bardzo ciekawe. I wiesz co, za chwilę ci zrobię te kino, bo mój samolot będzie naprawdę najlepszy.
Ta, na pewno, w samolotach nigdy nie ma kina, co ty w ogóle wygadujesz?
Jak to? Zaraz ci pokażę, bo teraz tylko skończę te tutaj pomieszczonko, w którym będzie kolejne miejsce V I P, tylko troszeczkę lepsze, ponieważ tutaj nawet będzie telewizja, którą, uwaga, mogę tutaj włączyć.
Haha, nawet mamy jakieś robloxowe wiadomości, no ciekawa sprawa.
Tak, i czekaj, co ten teraz Robloxik mówi?
Zapraszam wszystkich na sklep luczek shop kropka p l. Mamy super kubki, naklejki i nawet bluzy Luczka. Wbijajcie!
Tak, słyszałeś to, to jest mój samolot, dlatego lecą tutaj takie wiadomości.
No wszystko fajnie, ale gdzie jest jakiś kibelek? Nie, nie mam gdzie zrobić kupy!
Co? Dobra, to zaraz ci zrobimy, tylko ty chciałeś tutaj z tego, co słyszałem, salę kinową. Spokojnie, zaraz ci ją tutaj zrobię, żebyś więcej nie marudził, dobra?
No super by było, tylko że chwila, tutaj faktycznie to wygląda troszeczkę jak takie kino.
Ho, ho. O.
Co ty tu robisz?
Tak, i nawet siedzonka, zobacz, mój samolot będzie naprawdę najlepszy. Tutaj nawet jest jakiś napój w tych siedzonkach i możesz się rozgościć. Widzisz, mój samolot serio będzie epicki. <laughs>
Dobra, to ci przyznaję, to jest akurat kozacka sprawa. Nawet jest jakiś popcornik, no no niezłe rzeczy.
O! Tak, i nawet jest ten śmieszny beacon.
Wbijajcie na ten luczek shop kropka p l, bo on jest ekstra.
I ciągle promuję mój sklep. Dobra, to jest najlepsza rzecz na świecie. Ja tutaj dam jeszcze więcej rzeczy i chwileczkę, z tego co ja widzę, tutaj jest popcorn i można sobie go samemu nabierać. To jest najlepsza rzecz w samolocie.
No pewnie, że tak, będę mógł go jeść ile tylko chcę, ale Luczek, patrz na tą stronę, w tym miejscu nie zrobiłeś niczego.
Ho, ho, ho. O.
Ten samolot jest taki pusty i można wypaść, bo nawet nie ma takich drzwi.
A! Ej, faktycznie nie ma tutaj nawet skrzydeł. Spokojnie, zaraz je zamontujemy. Tylko najpierw dokończę tutaj te pomieszczonko, bo te skrzydła będą za sekundę. I tutaj będzie taki pokój z grami. Zobacz, tu jest nawet dyskoteka.
Ale super, no nie gadaj, można sobie potańczyć.
Aha, aha, aha.
O ja uwielbiam to.
Mi najbardziej podoba się taka maszynka z samochodami, tak, bo tutaj można sobie normalnie grać. I czekaj chwilę, ja chcę zobaczyć, co tutaj jeszcze będzie. Bo może będzie, wow, jakiś bokser, tak, tutaj można uderzać.
Ale to jest epickie, a masz, a masz, ale w niego przywalam, ty, to jest świetne, nawet można sobie rzucać piłeczkami i to wszystko w powietrzu.
Haha. O. Tak, i nawet tutaj kopać, ten samolot na serio będzie najlepszy. Zobacz, tutaj damy sobie, proszę bardzo, pierwsze skrzydło, do którego damy na przykład taki wielki silnik.
Ale on kozacko wygląda, jeju, i będziesz teraz jechać tak szybko!
Uhuhu. To się dopiero okaże, jak damy tego więcej. Tutaj damy kolejny silnik. Tak, mamy już tutaj dwa w tym miejscu i tutaj będzie nawet światło, które tak miga, nawigacyjne.
Tak, żeby na pewno żaden samolot nas nie przywalił i wow, twoje skrzydła się teraz tak ulepszają!
Uhuhu. Tak, i wiesz co, ja tutaj nawet zrobiłbym drugie skrzydło, tak, musimy tutaj też zamontować pierwszy silnik i jeszcze tutaj drugi, to już wygląda dobrze.
No w sumie jakbyś miał tylko jedno skrzydło, to nie wiem, jak ten samolot miałby latać, a teraz będzie naprawdę dobry.
Hmm. Tak, tylko denerwuje mnie ten czerwony kolor silnika, no nie, dlatego cofnę się i spróbuję zmienić jakiś kolor. Czy tutaj coś jest? O nie, tutaj są meble, więc czekaj, damy je na przykład na niebieski. Ej, tak, i wszystko zmieniło swój kolor. <laughs> Tak, tak.
Co ty zrobiłeś? To było takie ładne, a teraz jest obrzydliwe!
Czekaj, wszystko dam na mój kolor, czyli neonowy, taki niebieski. I zobacz, jak teraz wszystko ładnie to wygląda, nawet ściany są niebieskie.
O, za dużo niebieskiego!
<laughs>
Nie, ja z tego samolotu chyba będę musiał wylecieć!
Tak, niebieskie, niebieskie, robię sobie niebieskie, przecież to by było takie fajne. I wiesz co, Pimpek, tutaj nawet będzie właśnie sala od muzyki, ale ekstra, może nagramy sobie jakąś piosenkę.
No pewnie, że tak, patrz, ja będę siedział tutaj na perkusji, tam, teraz, tam, lecimy z tym!
O. Tak, i to jest nawet I wiecie co? Może będzie jakaś jeszcze inna piosenka od kości, bo my jesteśmy pieskami, więc może będzie coś o pieskach, ale to zobaczymy. Dobra, damy sobie jeszcze tutaj jakieś okienko, lampę i tutaj nawet będzie jakieś biurko, a ty, Pimpek, byś był chętny na jakąś pioseneczkę? Ho, ho, ho.
Pewnie, że tak, zobacz, już siadam przy komputerze i robimy piosenkę kości, oh yeah, oh yeah.
<laughs> Tak, to by było takie śmieszne i tutaj damy nawet taki wielki głośnik, wiesz co? Mamy tutaj już naprawdę wszystko. Jestem ciekawy, co jeszcze możemy tutaj dać w naszym samolocie.
No zgadnij, nie ma cały czas kibelka, o, zaraz zrobię kupę na tej gitarze.
O. Ej, faktycznie, przecież kibel to jest najważniejsza rzecz! Ja bym chciał go mieć, tylko chwilę, tutaj nic nie ma, tu są na razie jakieś studyjne rzeczy. Zobacz, można sobie zrobić zdjęcie na przykład na białym tle, albo sobie gadać, robić odcinki, ale ja chcę naprawdę ten kibelek.
Nie wierzę w to, to jest samolot czy jakaś willa normalnie, tu jest dosłownie wszystko, czego tylko zapragniesz.
O. Co? Tak, i to mi się podoba. Tylko jestem ciekawy, co teraz będzie w tym miejscu. Chwileczkę, dach, tutaj jakieś rośliny, lampka nocna, no nie, chwilę, czy tutaj będą jakieś normalne rzeczy?
Nawet statuetka, ale kibelka brak, wiedziałem, ten samolot jest taki słaby.
O! Jak to słabe, zobacz, tutaj mamy taką kuchnię w samolocie. Tutaj będzie można przygotowywać na przykład frytki z McDonalda. Tak, przecież to będzie takie dobre i naprawdę tutaj będzie full wypas.
Ale ja nigdy nie widziałem, żeby w samolocie była jakakolwiek kuchnia. Co to w ogóle jest za samolot? To nawet już nie wygląda jak taki samolocik.
Jak to nie? Przecież to jest najlepszy samolot, bo takie mają rzeczy tylko najlepsi milionerzy świata. I coś mi się wydaje, że musimy się cofnąć do początku naszego samolotu, bo teraz zrobimy coś mocnego, a mianowicie zrobimy drugie piętro.
Nie gadaj, czyli to był dopiero początek.
<laughs>
Teraz tak naprawdę zaczyna się robić prawdziwy samolot.
Tak, tutaj będzie jakieś biuro, żeby sobie dyrygować, na przykład moje, bo ja jestem właścicielem tego i nawet wow, tutaj są jakieś przekąski, to mi się tak bardzo podoba, ja bym chciał mieć jakiś kibelek tutaj.
No właśnie, kibelek to ja już mówię od samym początku, żeby się przydało. A co z jakimś łóżkiem albo sypialnią? No nie, gdzie ja mam niby spać?
Tutaj dalej coś zrobimy, mam nadzieję, że tutaj będą jakieś sypialnie, żebyśmy mogli się wysypiać, chociaż nie jestem pewny, bo tutaj bardzo dużo rzeczy nam tutaj potrzeba.
Czekaj, czy ty teraz postawiłeś krzesło do masażu? O, ale się czuję teraz zrelaksowany!
I bardzo dobrze, mówiłem ci, że ten samolot będzie tobie pasować, mimo tego, że on ma troszeczkę inny kolor. A czekaj, jestem ciekawy, co będzie tutaj. O, łóżeczko i nawet tutaj możesz sobie spać.
Dobra, to ja zajmuję ten pokój jakby co i będę sobie tutaj leżeć, a nawet oglądać piękne widoki przez okno.
Tak, ten niebieski kolor do ciebie pasuje i nawet dałbym ci moją koszulkę, ale na razie się troszeczkę powstrzymam i wiesz co, teraz pójdę dalej i zrobię tutaj kolejne pomieszczonko, czyli dam tutaj drzwi, rozdzielnik i jestem ciekawy, co tutaj dalej będzie.
Nie no, tutaj nic nie będzie, zobacz jaki ten samolot jest ogromny, ty musisz go jeszcze całego zrobić. A na razie jesteś na samym początku.
Ho, ho.
I czemu tutaj jest tyle komputerów?
Tak, zobacz, i nawet tutaj będą siedzonka, żeby ludzie tutaj mogli sobie siedzieć i pracować, bo przecież to będzie najlepszy samolot i będzie można tutaj wręcz siedzieć cały dzień i nic tutaj się nie straci. Ja bym korzystał z tego takiego niebieskiego pomieszczenia, a tutaj dalej zrobimy sobie kolejną rzecz. Tutaj będą ściany, chwileczkę, dach i jakaś kolejna rzecz. Ej, chyba tutaj będzie jakaś siłownia, bo zobacz, ile tutaj jest rzeczy.
O tak, będę mógł sobie poćwiczyć, ale wiesz co, ja bym chyba wolał pójść do basenu, tak, na samolocie!
<laughs> O. Ej, tak, samolot z basenem to byłaby najlepsza rzecz na świecie. I wiesz co? Coś ci powiem, że chyba to będzie, bo mój samolot będzie najlepszy i on będzie mieć pięć gwiazdek normalnie, więc uwaga, błagam, żeby tutaj był jeszcze jakiś basen, to by była najlepsza rzecz na świecie.
No szczerze, nie wygląda to aż tak źle, ale chyba nie masz gotówki.
A właśnie, że mam, musiałem troszeczkę poczekać i buduję dalej ten mój samolot. I wow, tutaj są nawet barki jakieś i zobacz, tutaj będzie można sobie siedzieć wieczorami normalnie.
O, tu jest pączek i proszę jakieś soczki, ale to wszystko smakowicie wygląda.
Wow. Tak, ja nie widziałem nigdy czegoś takiego w samolocie i błagam, żeby tutaj jeszcze były jakieś epickie rzeczy. Tutaj mamy jakieś światła i tu naprawdę mi się już podoba. I wyjdźmy z tego pomieszczenia i błagam, żeby tutaj była jakiś kibelek. Tak, zobacz, idealnie w tym miejscu mamy nawet prysznic. Mówiłem ci, że tutaj wszystko będzie.
Ale to luksusowo wygląda i kibelek też jest.
Uhu.
Już się bałem, że nie dam rady. Ej, nie patrz się, bo muszę zrobić kupę.
A, dobra, nie patrzę w takim razie. Chwileczkę, tutaj mamy ścianę, jakieś awaryjne światła i tutaj mamy drugi prysznic, żeby był też dla mnie. Nawet kibelek drugi i pum! Udało nam się dokończyć i ten samolot jest naprawdę najlepszy, bo jest mojego koloru.